Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ile mam, abym mógł dać, rozdać, podzielić się z innymi? Czy ciągle powtarzam sobie lub innym, że mam za mało, aby coś zrobić? Czy 5 chlebów i 2 ryby to za mało? Bóg nie chowa się za liczbami i statystykami. Nie zagląda w nasze portfele i CV. Nie wybiera najmocniejszych, najzdolniejszych czy najbogatszych, choć i z nimi współpracuje. Ale tych, którzy są mu w stanie dać wszystko, co mają. Tu rozpoczynają się cuda. Tu ze zdziwieniem przecieramy oczy. Dałem tak niewiele, a Bóg uczynił z tego tak wiele. Daj, co masz, nie chowając nic dla siebie. Resztę uczyni Bóg.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.